No cześć, tutaj z tej strony znowu Klo, a dzisiaj podpowiadam na wasze pytania. Pierwszy użytkownik Son Goku. Klocuch, biją cię w szkole. Nie biją mnie, bili, zdarzało się to, ale to jest szkoła, to jest takie jak więzienie, to trzeba być twardym i nie każdy przeżywa. Ile Skyrim ma części? No, części gry jest 5, ale zrobiłem recenzję szóstej, ale jeszcze jej nie ma, ja tylko ją miałem. Naprawdę nie masz już co nagrywać. No, różnie to jest, czasem tak, a czasem nie. Duży dom, w ile go budowałeś? Ja bym taki zrobił w 2 sekundy. <laughs> A co ty jesteś? Ten dom nie do poznania? <laughs> Porzeczka zwyczajna. Dziś niedziela, jak tam internet chodzi? A weź, Fydga mnie po pyta, co mnie jeszcze denerwuje. No, na przykład denerwuje mnie, jak wybudują coś nowego na mieście i ja wiem, że zaraz przyjdą jakieś lambady i to zniszczą i już nie będzie ładnie, bo nie wiadomo czemu. A co ma komputer do monitora i głośników? No nie wiem, a co? A ja na przykład mam podłączony monitor i głośniki do komputera, a ty do czego masz? Do sokowirówki? Klocuch, oglądasz Galileo? Galileo to mnie denerwuje za każdym razem, bo jak zawsze włączam, chcę obejrzeć, to to się zawsze kończy. Włączam, widzę tylko tego chłopa i ja mówię, dobra, to już niestety koniec odcinku, no krótko. Nie wiem, z innymi programami tak nie jest, ale z Galileo zawsze tak jest. Napiszcie, czy też tak macie, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Kiedy jakaś wideorecenzja była ostatnia? Zobacz. Płaczesz? Czasami. W domu wszystko okej? Tak, dobrze, dziękuję. A u ciebie? Widzę, że kolega nowy w internecie. Ja też kiedyś byłem nowy w internecie, powiem wam, to była internet Neostarda i to się włączało przez taki włącznik, co to wyglądał jak taka piłka, co taką paletkę bije. Znaczy taka pała, co taką piłkę bije, się odbija. A potem to mi się później okazało, dużo później, to mi zepsuło w ogóle myślenie, że to był taki psztynks do przełączania, a nie piłka i ten. No bo to ma sens. Słabe to były szybkości internetu, filmu by na tym nie wysła, wchodziło się na gry internetowe, jak to się odkryło, to to było luks. Ten pająk z łopatami to trochę śmieszny. Co ciekawe, czy jakby cię złapał tymi łopatami, to dalej byś miał taki cwany ryjec.
Nawet mnie nie denerwuj. Nie dam ci autografa, bo nie jestem jakimś znanym piłkarzem ani nikim. Ale mogę sobie zrobić z tobą zdjęcie albo dać ci cześć. Znaczy, jak chcesz, to ci dam. Czy zrecenzuję grę StarCraft 2? I sprawdziłem, ta gra nie ma nic wspólnego z Minecraft i jest to gra typu widać od góry. Ja trochę nie lubię takich gier, bardzo mało takich gier recenzowałem. Chyba szczury, nie wiem co jeszcze. I to chyba jeszcze do tego przez internet, to nie lubię. Jak gra na najniższych, to ma kwadraty, tak? Bo jak przestawię na najwyższe grafiki, to nagle ich kwadratowe łby z Gothic robią się ładne i okrągłe. Gothic zawsze ma słabą grafikę, pogódźcie się z tym, ludzie! Ja chciałem tylko powiedzieć, że Assassin 08 to jeden z najstarszych subskryborów i on jest jakiś dużo znany jest, nie wiem. Co to są etki w domie? No etki to są te z tymi karabinami tymi. Rzeczywiście ktoś tam jak w komentarzu zauważył, że w nowym domie nie ma łysych czubów i etków, ale nie zauważyłem, jest też dużo innych stworów, dlatego kiedy skasujesz kanał, żebym ja ciebie nie skasował? A tak naprawdę chyba nigdy, bo czemu miałbym kasować te filmy, co powrzucałem? Już wystarczy, że mi inni kasują je. Klocuch, ktoś się pod ciebie podszywa w grze Panfu. Nazywa się Klocuch i mówi, że to ty, zrób coś. Po pierwsze, co to jest Panfu? A po drugie, skąd wiesz, że to nie ja? Nie myślałem i nie myślcie, proszę was. I co ja mam ci odpisywać, Dionionio, jak ty już i tak napisałeś, że ja już ci niby odpisałem? I co to ma być? Po co nagrywasz? I dla zabawy. To jest tak, że ty w czasie wolnym piszesz sobie komentarze, czy tam, nie wiem, siedzisz, a ja se gram, albo robię film, albo gotuję, albo zbieram kamienie. Masz kolegów? No mam jakichś kolegów. Czy lubią mnie w szkole? Nie. Czy wszyscy twoi koledzy mają głos jak gumisie? Co to znaczy głos jak gumisie? Jaki głos mają gumisie?
A gdyby ogry cię złapał?
Nie, nie wszyscy moi koledzy mają taki głos.
O, naprawdę tak.
Niby nie ma co o tym gadać, ale i tak wszyscy wiedzą. Fame MMA jest to takie, że walczą z YouTube'a ludzie. Z kim walczę? Obojętnie, dajcie mi kogoś tam, z nim zawalczę. Ja tak <laughs> naprawdę to nie. Chyba że... Cześć, chętnie wysłałabym ci parę gadżetów na twoją komórę. <laughs> Dziękuję, ale co ty, jakiś podróżnik w czasie, co powysyłasz mi tapetki, smyczki jakie, może takie brelocki, co świecą, jak dzwoni telefon, czy dzwonki, <laughs> czy co, gierki może? Elektryczna lodówka, nie, na korbkę. No gri, lodówka nie musi być elektryczna. Czekaj, słuchaj, kiedyś, już w dawnych czasach ludzie Musieli zrobić sobie lodówki, to na początku robili takie dziury w ziemi i tam wrzucali i jak był śnieg, to jeszcze zasypywali śniegiem, co by się jedzenie szybko nie psuło. I to jeszcze nie było na prąd. I potem robili takie szafy, one dalej nie były na prąd, tylko oni jakoś to jakimiś płynami to chładzali. Ja nie wiem, jak to działa, to do dziś nikt nie wie, jak lodówka zamienia prąd na zimno, ale można sobie myśleć właśnie, że śmieszne, że jak lodówka nie na prąd, a właśnie to, co mamy teraz takie, że to jest takie, że każdy ma i jak to mogło być inaczej, a kiedyś mogło nie być tego i było inaczej. Zastanówcie się nad tym. Kiedy tureckie problemy 4? No, problemy to są z robieniem kabaretów, bo Turki strasznie blokują, ale nie tylko Turki, już usuwają, blokują, nie można oglądać tych kabaretów, to ja bym nawet robił, ale nikt nie będzie mógł ich oglądać, tak jak Ksiądz Tadeusz i Pokemonów, to jeszcze ich się nie da obejrzeć. Do Lumpeksa, już wiemy, gdzie się ubierasz. No, dużo ludzi się śmieje, właśnie ze mnie się też śmiało i wstydziłem się zawsze chodzić do Lumpeksa, a to nie jest taki wstyd, bo tam fajne można rzeczy czasem znaleźć, a i tak będziecie się śmiali. Bardzo dziękuję firmie Mediatech. Ja dziękuję, nie potrzebuję, ale miło. A ja mam inne pytanie, czemu rzeczy dla graczy zawsze są takie brzydkie? Jakieś świecące jak choinki. To jest komputer czy dyskoteka? Kolory czarne, z tym czerwone, te laptopy do grania w ogóle wyglądają takie jakieś czerwone, klawiatury się świecą, tak jakby jestem graczem, to już nie muszę mieć ładnych rzeczy, tylko jakieś to jest ładne, to nie jest ładne. No ale mnie nie denerwuj. Nie, i nie wiadomo czemu. Rapujący kalesony pyta, pralka mu nie działa, co robić? Ale co nie działa? Albo ci woda nie schodzi, to wtedy tam jest zatkane, albo jak bęben mógł, że ci wypadł pasek od bębna, albo nie grzeje. Tam dużo rzeczy mogą się popsuć, że musisz iść do takiego pralko naprawiacza. Jak tam roślinki? Chodzi o roślinki z filmu Rośliny i nie robi już czegoś, zapomniałem o tym, za ten czas już chyba 3 razy kasowałem wszystko z komputera, to już nie mam. Użytkownik Tawdoinę zrobi nową wersję sprawdzianu z mnie. Robimy. Kto jest niezniszczalny? Murzyny, Chińczyki, normalni ludzie. Oczywiście Chińczyki. Jak się nazywa ten panopek? To był Pypyn. Kiedy Klocuchowi zawsze chodzi wolno internet? W niedzielę, dzisiaj. Jakie to zwierzę? To jest jaguar, wściekły pies. Uciekajcie stąd, bo was zje. Jaka gra ma najdłuższą pokazówkę? Undertale, Fallout 4. Herbia D, Sensual Eclipse. Oczywiście, bo to taka długa, co się babą grało. Co gorzej, małpą czy murzynką? Nie wiem. A. Z jakiej gry była pierwsza wideorecenzja? To jest Max Payne. <laughs> To z trójki chyba. Landing Szmalew. Co? Krócej, wiedziałem, że w tym pytaniu. Aha, wiedziałem, że lekko nie będzie. Jaki jest ratunek na parówy na polu? Dobre piczko za 20 zł. Latanko helikopter. Oczywiście <laughs> ten wsiukacz. Co Gargamel miał zrobić dla Wiedźmina? Eliksir na srakie. Aha, no to to jest on. Kto wybudował to drzewo? Wąsacz, listonosz Pat. Zasadzić to ci mogę. Co? Kto wybudował to zasadzić? Jakby było kto zasadził, to zasadzić, a tak to bez sensu. No, aha, no nie wiem. Dlaczego It nie mógł jej zabić? Bo była główną bohaterką. A, no. To mi się podoba, to są policjanty. Nie był zły, fajny nawet, dziękuję. Wszystkiego najlepszego, Miłosz. To nie jest już pytanie, ale chciałem cię pochwalić, że patrzcie, znany hip-hoper mi kiedyś napisał komentarz, o. I to było odpowiadanie na wasze pytania. W komentarzu możecie nie pisać już żadnych pytań następnych, bo już następnego takiego pewnie nie będzie. I żegnam się z wami już. Serwus.